Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam na unboxing dwóch kolejnych pozycji z bohaterów i złoczyńców, jakie do mnie dotarły, czyli pozycja sto dwa i sto trzy. Zacznijmy sobie od Supergirl, a do Jokera sobie dojdziemy później. Dobra. Obydwa komiksy są komiksami premierowymi, czyli no nigdy u nas nie były wcześniej wydane. Bardzo fajnie, szczególnie ten Joker mnie też interesuje. Zaraz sobie zobaczymy. Tradycyjnie, tak jak zawsze, no, y, można powiedzieć, ostatnimi miesiącami paczka, yy, paczki przychodzą do mnie bardzo mocno opóźnione. Praktycznie każdego miesiąca składam reklamację. To tak na marginesie. Dobra. Ale zobaczmy sobie. Supergirl, kobieta jutra. No fajnie to wygląda, okładeczka. Tył, zeszyty Supergirl, kobieta jutra jeden i osiem. Czyli mamy osiem zeszytów. Dobra. I to jest komiks z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wow. Czyli to jest naprawdę yy, no, świeża pozycja, można powiedzieć. No, co tu dużo ukrywać. Dobra, zobaczmy sobie jakieś przykładowe ilustracje. Ciekaw oczy, oczy jestem, o czymś tak, o czym ta historia tutaj będzie. Supergirl, no mam jak na lekarstwo, można powiedzieć, w tej kolekcji, także fajnie, że mamy z tą bohaterką, ale dziwne twarze. No bo tutaj te twarze i tam, no bardzo to dziwnie wygląda. No ale Supergirl jest normalny, pewnie jakaś kraina czy coś jest, no zobaczymy. Dobra, bardzo dużo barw, takiej, barwy takiej żółtej widzę jest w tym komiksie. No tutaj troszeczkę się zmieniło, ale tam, ale znów tutaj mamy, no sporo tego jest, takiej tej barwy. Okej. No kreska jest, no nie do końca to jest mój styl, że tak powiem, ale, ale mówię, no też nie jest może jakaś najgorszy ten styl rysowania, ale przede wszystkim oczywiście liczy się tutaj fabuła, tak, wiadomo, że kreska jest ważna w komiksach, bo jesteśmy oczywiście, komiksy kupujesz też dla ilustracji, no ale fabuła, tak jakby nie patrzeć, no tutaj ona na pierwszym miejscu zawsze powinna być. Dobra, sporo dodatków. Do następnych sobie tutaj yy, numerów dojdziemy, co będzie dalej. Widziałem tam już Batmana. <laughs> Widziałem Batmana, widziałem Batmana w zapowiedziach, hura. Dobra, mamy Jokerika, Joker. Powiem wam, że całkiem spore te komiksy. Joker też jest całkiem gruby. Fajnie. Joker, zawsze fajny żarcik. Taki złoczyńca z jajem, można powiedzieć. Dobra, Joker. I tutaj są zeszyty Batman dwieście pięćdziesiąt jeden, Batman dwieście sześćdziesiąt, Joker jeden dziesięć. Czyli mamy dwanaście chyba zeszytów, jak tak szybko policzyłem. Całkiem sporo. No na pewno tutaj będzie koło pewnie trzystu stron, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. dwieście czterdzieści cztery. No trochę się pomyliłem. No i komiks tam, ja czytam sobie z tyłu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok, słuchajcie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci, siedemdziesiąty piąty. No jeden chyba z najstarszych komiksów, jeśli chodzi o tą kolekcję. Chyba nie mieliśmy starszego, ale kojarzę, ale powiem wam już, kreska bardzo ładna. Fajne okładki, Joker mści się razy pięć. No właśnie, patrzcie. I to jest właśnie to, o czym ja już wielokrotnie wam mówiłem. Z komiks mega stary, no mega starszy od większości czytelników, starszy ode mnie jest nawet starszy. A co tu mówić od młodszych czytelników? A zobaczcie na tą kreskę. Ja taką kreskę właśnie lubię. To są lata osiemdziesiąte, wczesne lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte jeszcze, ale no już można powiedzieć, że po, początek takich osiemdziesiątych prawie że. I spójrzcie, jak ta kreska wygląda. Nie wiem, to klasyk pełną gębą, ale naprawdę, patrzcie ten śmiech. Jak z Venona. Venom jadł. I to jest właśnie taka kreska, którą ja najbardziej lubię w komiksie. Nie wiem, to jest jakaś taka nostalgiczna, nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, po prostu taki styl rysowania mi osobiście bardzo podchodzi. To tak na marginesie oczywiście, wielokrotnie o tym mówiłem. No fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda, fajne okładki, no komiks bardzo stary, liczę tutaj na bardzo dobrą lekturę, naprawdę mam nadzieję, że się nie zawiodę, bo pod względem takim już widzę, jeśli chodzi o ilustrację, yy, no to bardzo mi pasuje. No. Nie ma multum tekstu, czego nie zawsze lubię w komiksach, jak jest multum tekstu, już widzę, że tu jest to tak zrównoważone, no i fajnie. To oczywiście też jest premiera, która nigdy nie była u nas wydano, chyba Wonder Woman mamy. No dobrze, przejdźmy sobie na te dodatki. Tutaj tej ostatniej strony może nie będę pokazywał. Dodatku całkiem sporo. No i oczywiście co w następnym numerze będzie, bo tam już widziałem przy numerze sto drugim, zerknąłem lekko, był Batman. Fajnie, fajnie. Batmana nigdy dość, mogę Batmana czytać na okrągło. Dobra, co my tu mamy, panowie i panie? Batman dziesięć nocy bestii. Co to będzie? A jestem bardzo ciekawy. Jim Aparo rysuje. O super, Jim Aparo. Fajnie, Jim Aparo rysuje i Liga Sprawiedliwości kontra Legion Samobójców. O Boże, kolejna Liga Sprawiedliwości. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o drugą pozycję. Bo yy, widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten unboxing. Przypominam, że moje recenzje są mocno spóźnione poprzez właśnie to, że dostaję komiksy bardzo późno, także musicie wybaczyć mi, musicie to mieć na uwadze. Dziękuję za obejrzenie. Yy, no i co, widzimy się przy recenzjach kolejnych komiksów, czy to bohaterów i złoczyńców, czy jakichś innych. Dziękuję serdecznie, zachęcam do zostawienia łapek, zostawienia subskrypcji, do wsparcia kanału. Będę oczywiście bardzo wdzięczny. Cześć!